Witam. Dziś w faktach opowiemy między innymi o nobowskim O T S, jakim jest Podkarpacki O T S. Wszyscy gracze to dzieci Neo. Grają dwadzieścia pięć godzin dziennie, ponieważ nie mają real życia oraz biją ich koledzy w szkole. Oddaję teraz głos naszemu reporterowi, który rozmawiał dziś z Coguarem. Siema mistrzu, dasz coś? Ja jestem biedny i rodzice mnie nie karmią, daj coś please. No błagam, nie bądź Żyd, daj na chleb, spierdalaj nobie. To chuj ci w dupsko frajerze, ty koński zwisie, dziwko spod latarni. I mam w dupie czy dasz mi bana, hona solo ty wyuzdana ruska dziwko. Skurwiel nie dał mi temów. Oddaję głos do studia w Wąchocku. Osoby ze słabą psychiką proszone są o wyłączenie swoich telewizorów. To co zobaczycie nie śniło się nawet fizjologom. Jako pierwsza telewizja w Polsce pokażemy, co ta zła gra Tibia robi z dziećmi. Zdjęcia z ukrytej kamery. Co? Ty trzy respy i ja trzy? Nie kurwa, ja chcę cztery respy. Dawaj moje respy chuju, szmato. Raport wysyłam do Mortisa. Ze mną nikt nie wygra. Moje ockingi. Oddawaj moje ockingi. Ja muszę ekspić. Kurwa nobie, idź stąd. Nie wbiję levela przez ciebie. Ja pierdolę, ja muszę ekspić. Zaraz ci kurwa wpierdolę. Wypadł mi stąd. Ekspię tu od czterdziestu godzin. Szmato. Nie, kurwa nie. Zajebie cię. Wypierdalaj nobie. Odwiedziliśmy dziś ojca, Afana, oto co powiedział. Gdy chcieliśmy zabrać mu komputer, groził, że pobije matkę krzesłem. Pomóżcie nam, co mamy robić. O wszystkim dowiedział się sam Pudzian, zdecydował się udzielić pomocy. Proponuję wyrzucić synka przez okno, po czym dać mu sterydy. Sam biorę i nie narzekam. Koks, wciąganie metki i zastrzyki również. A teraz spadam nara. Tak, ciągle gra. Ostatnio powiedział nawet, że nie będzie jeść ani pić, bo nie ma na to czasu. Dlaczego? Bo gdy odejdzie od komputera, to straci respy. O wszystkim dowiedział się Mortis. Z kamerą odwiedziliśmy go w kamieniołomach, gdzie pracuje za pięćdziesiąt groszy dziennie. Zamierzamy dać bana dla Afana. Sorry, ale więcej nie mogę mówić. Obowiązki czekają, do widzenia. Chciałem jeszcze dodać, żebyście grali na super otsie, jakim jest Ksama Shots. Podkarpacki Suks. To wszystko na dziś. Żegna was Zdzisław Kiełbasa.